Siema, dzisiaj Minecraft, ale nie mogę dotykać koloru białego. Moim głównym celem będzie znalezienie diamentów. Dobra. Krowa tutaj ma szare, to mogę dotknąć. No i będziemy szukać po prostu diamentów, nie? Jak znajdziemy diamenty, to po prostu kończymy. Jakby no. Najlepiej jakbym na przykład znalazł świątynię, a w niej diamenty. Tak by było w sumie najszybciej. Jakby. Nie. Dobra, ścinamy szybko to drzewo. Dobra, już to zostawię. Aha, zrespiliśmy się chyba na... na... Aha, okej. Okay. No dobra. Jakoś damy radę chyba. Hmm. No dobra. To chyba musimy płynąć. A nie, tam coś jest, chwilka. Dobra, let's go. Zobaczymy. Piasek oczywiście żółty, tak dla przypomnienia. <laughs> Okej, no dobra, tu coś mamy więcej. Chciałbym znaleźć na przykład świątynię, a w niej diaksy. Przecież no, trzeba mieć R N G dobre. Ja na przykład raz w piramidzie nic nie miałem poza złotem. Jest trochę bida. Dobra, no nie wiem. Się rozglądam bardzo po terenie. Mm. Ogólnie ja muszę coś sprawdzić. Okej, jest dobrze, dźwięk się nagrywa. Yy, bo już myślałem, że się nie nagrywa dźwięk i by dupa była trochę. <laughs> Ale się nagrywa wszystko. Dobra, jest wioska, let's go. Ale koks. Ogólnie to drzewo sobie ogólnie już przerobię na deski. Czy teraz pytanie, czy tam jest kowal? Jak tam będzie kowal, to jesteśmy w domu. Jak tam jest kowal, to naprawdę pog. Dobra, szukamy kowala. Na pierwszy rzut oka go nie widzę. Ale dobra. Może znajdziemy.
Pamiętajcie, nie przypominam, nie mogę dotykać białego koloru. Okej, co tutaj mamy? Mamy sianko, więc... Uuu, tu jest jeszcze spora wioska, to tu może być kowal faktycznie. Dobra, tylko żeby, żeby golem mi nie tknął. Bo golem jest taki jakby biały. Jezu, ile, ile siana. Ile siana, dobra. Robimy sobie od razu z tego chlebek. Dobra. Ale chlebsa mamy. Kurde, tyle chlebsa. To ja dawno nie miałem. Dobra, lecimy z tym koksim. Yy, siema, musiałem zrobić w ogóle cięcie, bo coś tutaj miałem ważnego. Ale zrobię jeszcze jedno, bo muszę iść do toalety. Dobra, już jestem. Yy, po wizycie w toalecie można już grać. Powiem wam, dzień dobry, że tu nie ma chyba kowala, naprawdę. Jest taka bida wioska. Naprawdę, tu nie ma kowala. Już obeszłam chyba całą wioskę i nie zobaczyłem tutaj kowala. To jest do dupy. Tutaj nie, w ogóle nie było praktycznie. Tutaj nic. Wejdźmy sobie na tą wieżę zegarową. Hehehe. Zjedzmy sobie chlebek. Coś mi przyszło w ogóle. Yy, dobra, wchodzimy. I co tutaj będzie? Nic, ale... O, jest skrzynka. Książka, pszenica i kaktus. Okej. <laughs> Zobaczcie, nie ma nigdzie kowala. Zoba jaka bida, no chłopie, pa. Ale za to w tej wiosce jest dużo siana. Jezu! Co oni się tak zebrali? Co to tu kurde jest? I dobra, skaczemy na sianko. Easy. Kradniemy im siano, kurde. Pa, jaki jestem. Koksu. Normalnie jak...
Muszę, muszę uważać na tego golema, bo jak on mnie smyrnie, to, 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 to a, o nie, biały, biały kot, uciekaj. Nie. Ja nie chcę skończyć filmu w szóstej minucie. Dobra, sianka tyle wystarczy. Jedno sobie zostawmy w razie wypadku, jakbym spadał. Siema, Stefan. Ja tu tylko kradnę wam sianko, ty się nie przejmuj, nie? Dobra. Myślę, że tyle może starczyć. Dobra. Dawaj, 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 dawaj i... To dobra, to dwa sobie zostawię. Jezu! Ile ja mam żorcio! Jak wy bogaci. Tylko nie macie kowala. Tyle rzeczy, ale kowala już, już nie macie. No powiem wam tak, chleba to będę miał na zapas na pewno. O matko boska. Stak dziesięć, stak, stak dziesięć, tak. Y, o. Co? Czemu? Czy to creeper wybuchł? Stefan, co tu się stało? Nie wiesz, a tfu, dobra. Leć, wychodzimy z tej wioski, nie mają kowala. To do dupy wioska bez kowala. Kto też tak uważa, pisze w komentarzu. Nie. Dobra. Lecimy dur. Wdupiamy dziur. Ta whips, ciups. I. Noc się robi. Kurde. Żółwik. <laughs> Ale kurde, parkour, pa. Pa, jak tryharduje, pa, pa, pa. Zjem sobie chlebek, bo aż, aż kurde zgłodniałem z tego kurde tryhardowania, pa. Biegnę i się uczę, pa, kurde. Tego jeszcze nie było, nie? Pa, jak ja jestem cheater, pa. Tego się nie spodziewaliście! Ciup. Przeszedłem przez dziurę jak ja kozak. Melisa. Hmm, no szukam, szukam w kowala, no szukam kurde tego kowala albo no szukam jakiejś struktury, no.
Żebym mógł te diaksy faktycznie znaleźć, bo w kopalni to be, nie, ukry, nie ukrywajmy, będę ich, ich trochę szukał. A tutaj możemy zaobserwować ul. Czy mogę stąd zebrać yy, ten miodzik? Chyba nie mogę. Kurde. Aha, to jest taka wyspa. To chyba nam nie zostaje nic innego, jak tylko płynięcie. Tak naprawdę. Jep, jep, jep. Dobra, parabole tańczą. Tańczą, tańczą. Jaliti. What? Jest tam pustynia. Tylko co mi to da? Pa, schodzę pod wodę. Nie, to pielce! Utopcie się tam. Pa, jak tryharduje, pa. Główka mi tylko wystaje. Nie chcę pod wodę. Ryby nie żyją pod wodą, tylko w wodzie. Pustynia. Plups, plups, plups. Parabolei dole. Ogólnie napiszcie, jak, jakie byście chcieli zobaczyć gry w moim wykonaniu. Bo szczerze tak, no nie wiem, no jestem ciekaw, jakie gry byście wy chcieli yy, zobaczyć na moim kanale. Sus? Nie, to myślałem, że to ten piasek. Się rozwali jeden i plupa nie ma. U, tam jest szczałka. W tamtą stronę jest wioska. Brrr. O, wykrakałem. Jest wioska. Tylko yy, tak, jak będzie tam... O! Świątynia. Tylko że... Dobra, jestem Big Brainem. Tak. O tym już mówiliśmy. Mm. Tak. Ech. Tak, robimy sobie y, kilof, bo tak trzeba. No kurde, zestakuj to, dobra. I robimy se kilof, bo nie łopatę. I dobra. I zbieramy crafting książką, bo nie głową. I dobra. Błagam, żeby tam były diaksy. Nie trzeba, nie? Przeżyję. Dobra.
Tej tak. Hmm. Jakby to zrobić, żeby było dobrze? Tutaj, tutaj muszę. Jak to? Okej, już jestem. Tylko tak, nic y, nie widzę. Dobra. Y, no, naprawdę nic nie widzę. Ale chyba... Uuu, refill! Refill i siodło, nice. Sięgnij tam. Serio? Daddy? A te kości jeszcze wezmę, bo jakbym psa spotkał. Yy, powiem wam, że ta piramida... <laughs> Hehe, to, to, to chyba żart jakiś. Jakby tak... Nie chcę spoilerować. Ej, słuchajcie. Yy, to ja już będę leciał. Nara. Piramida do dupy. I myślę, że każdy by tak. To jest wyższa konieczność, słuchajcie. Jedno szczerze muszę tak zrobić na chwilkę, bo kurde no. Jak ja mogłem spaść, no? Pani. Ej. To jest białe, ale... Chwila, ale... No właśnie, ale... Jak to jest białe, no tylko, że jakby ja tego nie dotkłem, jakby nie trzymałem tego w ręce. Czyli jakby tego nie dotkłem, no to dobra. Ale nie mogę, nie mogę tego trzymać w ręce, no to dobra. To ja, ja bym, wiecie co, wiecie co, ja bym może to nawet wyrzucił, żebym, wiecie, przypadkowo tego nie, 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 nie trzymał w łapie. Bo wiecie, jak to się skończy. Wy wiecie, ja wiem. Ja wiem, ty wiesz, on wie, on, ona, ono wie. <laughs> Kurde. O, siema, Stefan.
Czy to... To nie, już myślałem, że to kowal. Ale są emeraldy. Może ich przekupię i powiedzą mi, gdzie jest kowal. Najbliższy. Wysiadam z Ubera. Dobra, co mały villager. Chwila. Miałam okno otwarte. Jak jakieś hałasy słyszeliście, sorry. Ja na to wpływu nie mam. Nie mam, nie, nie mam. O, cześć. Masz. Sorry, Stefan. Sorry, Stefan. Ty no drzwi mi zamykasz przed ryjem. Uuu. Po co ci to? Do srania. Aha, okej. Okay. Wysiadam z Ubera. Nie. Ej, no. Jak tu naprawdę w tym odcinku nie spotkam kowala. Już były dwie wioski. A kowala nie ma. Nie, nie ma. Nie ma. Kur... A nie ma. Wsiadam z Ubera. Hm. Tu mogę twoją starą pa zrobić. Cofaj! O ty. Daddy, dobra. Robi się kolejna noc. O, skrzynka. Zwinka, panowie. Uuu, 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 uuu. Pam. O kurde. Ej, naprawdę tu nie ma kowala. O co to za tajne wioseczki? Tak tajne, że ja tu nie byłem. Panie, jak kurde, nie mogłem tego sprawdzić, ale tu nic nie ma. O. <laughs> Dobra. Nie.
Nie. Kurde, no nie. Serio dotkłem kwiatka. Kurde. No nie. No ale dobra, no to chociaż sprawdźmy, czy coś tu było w pobliżu w ogóle. Co przejdę na, na kreatywa, czy, czy coś kreatywne i zobaczymy. Nie no, już przegrałem ten challenge, no ale zobaczymy, czy coś tu w pobliżu było ciekawego. Nie wiem. Ja pierdzielę, przez kwiatka, naprawdę. Naprawdę przez kwiatka. Widzicie, uważajcie na kwiatki. Przez kwiatki można przegrać odcinek. Od teraz nienawidzimy kwiatków, ok? Robimy fazę antykwiatkową. Czy coś. Nie no, chyba na tej wyspie nic nie ma. Ale ona jest w ogóle stosunkowo duża. Pa. Pa, jaki bigger. Bi ten bigger size. Nie no, to będzie tak naprawdę na tyle już z tego świata nic ym, nie będzie. Nie znaleźliśmy diamentów. Pa, Włochy. No nie znaleźliśmy diamentów, bo nam nie chcieli dać kowala yy, i są też lamusami. Ym, no ale no niestety nie udało się, bo ten kwiatek głupi. No i co, ja będę się z nami, wami żegnał. Skończymy film, jak wpadnę do lawy. Pa. Nara.